Witam Państwa serdecznie na kanale Industry_Brush. Zapraszam do oglądania partyjki. Zagramy sobie Blitzka 3+2. Ostatnio wskazany ranking po partii 1783. No, nie za wysoki, nie za niski. Zobaczymy, czy się uda raczej go podbijać, czy raczej będziemy go tracić. No dobra, może tutaj E4. A przeciwnik tutaj sflankował. No dobra, zagrajmy może w ten sposób. Spróbuję ustawić taką tutaj, no, blokadę z tych pionków, żeby ograniczyć tego gońca. Dobra, zagramy tutaj gońca i rozwiniemy równocześnie skoczka w kilku dwóch ruchach. No dobra, lecimy dalej. Poszło tutaj coś takiego. Może podwiążemy tego skoczka. I tutaj przeciwnik decyduje się kopać. No dobra. Ustawię może swojego gońca w tym miejscu i będę próbował jakiegoś ataku w ten sposób. Nie? Dobra, no tutaj się tworzy jakiś nacisk. Może jeszcze nie w tym ruchu, ale za chwilę już będzie ten nacisk tworzony. No dobra. Przymkniemy centrum i będę się tutaj skupiał raczej na ataku na skrzydle królewskim. A tutaj przeciwnik już mnie tutaj atakuje tego gońca, no ale okej, linia się otwiera. Szkoda, że ten goniec jest teraz zamknięty niestety w tej sytuacji, chociaż no tutaj już przeciwnik idzie po to, żeby otwierać tą sytuację. No dobra, gdybym teraz wybił tego skoczka, no to nie ma co płakać, nie? Centrum przymkniemy znowu. Mamy dwa skoczki, ale pozycja jest w miarę zamknięta. Zmieniony tylko jeden pionek. Czego te skoczki tutaj powinny być w miarę ok. Tutaj może planować bardzo szybko otwierać to centrum mój przeciwnik. Natomiast czy to się uda, no to zobaczymy. Dobra, tutaj no a ten ruch nie ma zbytnio jak szybko reagować. Spróbujemy zagrać w ten sposób. Powywieram jakąś presję na to pole, chociaż tutaj no po zbiciu może być jakaś możliwość już kontrowania. Ok, na ten moment jest spoko, no bo nie ma łatwo jak tutaj kopnąć centrum. Raczej wolałbym tą pozycję trzymać taką zamkniętą. No dobra. Wymiana wież byłaby w miarę ok. Zobaczymy. Jeszcze nie jest rozwinięty hetman, a już jest rozwinięty. No dobra. No dobrze. Może tutaj... A, w ten sposób zagram, to tutaj wiedzie mi szach. I jest w zasadzie jak jest. No dobra. Wrócę skoczkiem. W głowie mam to, że przeciwnik może próbować czegoś takiego. No okej.
Jeżeli odejdę, powinno być ok. Moment. Bicie. Bicie. Tutaj, tutaj. No i jakiś powrót. No nie, no chyba się wybronię z tego. Jeżeli coś takiego chodzi przeciwnikowi po głowie, to raczej jestem na to przygotowany. Na to raczej jestem przygotowany. Mam nadzieję, że jestem przygotowany. No dobra, muszę pomyśleć może o jakimś takim ruchu, ażeby tutaj mieć możliwość no, atakowania tego hetmana, który jest w pobliżu mojego króla. No i już tutaj przeciwnik kombinuje. Dobra. Otwieramy i teraz tak, po jakimś takim biciu nic tutaj nie ma. Nie? Nic tutaj nie ma. Po tym biciu nic tu nie ma. No dobra, co na przykład po takim ruchu? No bo teraz tak, zagram tutaj i mój przeciwnik no musi myśleć o no jakimś przegrupowaniu. Teraz tak, jeżeli dojdzie do takiej wymiany, to jest w miarę ok. Tutaj otwieram sobie linię na tą wieżę. Tutaj nie zauważył niestety przeciwnik. No ale to był taki dyskretny ruch, muszę przyznać, z tym pionkiem, wobec czego no czasami tak trzeba, czasami tak trzeba. Dobra, jeszcze jedna. Jeszcze jedna. 1834, ładnie, ładnie. Obyśmy tylko nie spadli. Dobra, leci tutaj Sycyl. Przeciwnik tutaj szykuje mi Alapina. Ja lubię zagrać na to w ten sposób. Jeżeli dojdzie do wymiany, no to hetman wskakuje do gry. Powinno być w miarę ok. Teraz tak. No wymiana jest taka sobie, no bo tutaj odbija i za chwilę wchodzi skoczek i takie szmery bajery. Zagram w ten sposób. Zwiążę hetmana. No i czekamy, co się wydarzy. Wiążę skoczka, nie hetmana. No właśnie. Dobra, po jakimś takim wybiciu jest względnie ok. Psuję tutaj przeciwnikowi piony. Tutaj w zasadzie kolejne piony są popsute, no i wydaje się, że jest ok. W zasadzie nie ma słabości, przeciwnik tutaj ma okropne słabości. No teraz to już w ogóle jest super. Dobra, teraz no okej, mogę dostać takie coś. Mogę zagrać tutaj roszadkę z atakiem na tego pionka. Po tym ruchu raczej się nie boję. Dobra, idę w to.
Idę w to. Po tym ruchu no zawsze mogę zagrać. Dobra, jeżeli to zbiję, to co dostaję? Mogę dostać jakąś nauczkę, nie? Czy nie? Tutaj zagram, leci to. Dobra, zagram na spokojnie, skromnie. A żeby zrobić furtkę. Trzymam się zasad. Trzeba być człowiekiem z zasadami. Rozwój figur, potem roszada. To są zasady szachowe. Dobra. Teraz tak, jeżeli tutaj zwiążę, no to nim tak szybko nie odejdzie. Więc to jest plus. Dobra. Tutaj, tutaj leci. Nie? Tutaj mam nacisk na pionka. Tutaj, tutaj się odblokuje. No dobra, ale jak odejdzie, to będzie miał ruch, nie? No dobra. Nieźle. Nieźle. Wydaje mi się, że stoję kapkę lepiej. Dobra, otwarcie gońca, co po tym ruchu? W ogóle przeciwnik nawet nie martwi się o tego swojego pionka. No, <laughs> nie ma co się dziwić, o słabość nie ma się co martwić. No dobra. Tutaj jeżeli osadzę tego skoczka w centrum, jestem przekonany, że powinno być ok. Jestem przekonany, że powinno być ok. Po tym ruchu, no tutaj zawsze jest to, nie? Tutaj no muszę przyznać, że bije przeciwnik, nie? Po tym ruchu jest ok, nawet jeżeli tutaj jakieś rzeczy, no bardziej mi się podoba mimo wszystko to. Ta wieża trochę rozłączona, no ale mimo wszystko. Mimo wszystko chyba tak. Teraz tak, jest atak na tego pionka, tą wieżą. Nie jest to złe, no przeciwnik tutaj podważa, no. Dobra, pytanie, co po tym? Bo teraz tak, goniec jest związany. Jeżeli zagram coś takiego, no to są szanse, nie? Są szanse. Po jakimś wybiciu, a po wybiciu jest słabo. Najpierw muszę się zabezpieczyć. No właśnie, najpierw się muszę zabezpieczyć. Może pójść to. Dobra. Dobra.
Niech będzie tak. Niech będzie tak. Ha. No muszę przyznać, że dziwne, no bo teraz po wybiciu mam widełki, łapię wieżę. No chyba siedzi. Chyba siedzi. No bo teraz no zabiera i okej, no może nic nie zyskuje, no ale zawsze, zawsze upraszczam pozycję, nie? <laughs> Zawsze upraszczam pozycję. No dobra, no teraz króla w centrum, ja mam trochę taką sytuację mało aktywną. Mało aktywnego króla mam. No ale nic, ciśniemy. Dobra. Oba króle w centrum. Czas coś podziałać. Pionek więcej, no. Wydaje się, że powinno się tutaj coś udać wykombinować dobrego. Niech będzie w ten sposób. Ja dziś tutaj szach X i teraz tak, no pion jest w centrum, no. Muszę przyznać, że ten pion w centrum, no powinien być tutaj, no jakąś przewagą, nie? Jakąś przewagą. Wiadomo, przy takiej wieżówce, no jeden pionek więcej, no to nie jest fortuna, ale okej, trzeba wyrobić wolniaka. Może na skrzydle hetmańskim i można by coś działać, choinka. No dobra, próbujemy. Bicie, bicie. Jeżeli mi się uda jakoś tego pionka tutaj przycisnąć, no to byłoby fajnie. Wiadomo, przeciwnik może kombinować jakieś takie ruchy, nie? Nigdy nie jest lekko, nie? Nigdy nie jest lekko. No dobra, jeżeli zagra tutaj, no to tutaj. Zawsze jakoś te pionki chyba sobie obroni, nie? Zawsze jakoś te pionki chyba sobie obroni, nie? No okej. Jeżeli pchnę ją się ustawić tutaj, no to będzie mi cały czas w sumie groził tym, że albo tego pionka będzie atakował, albo te. Dobra, jak teraz przechodzić tym królem? No bo w zasadzie to niby jest w porządku, a niby nie jest w porządku. Jeżeli pójdzie jakiś szach, no to właśnie królem przejdę, nie? Na razie tym królem nie mam możliwości właśnie przejścia. To jest tutaj no moje no tutaj nemezis. Moje nemezis. Okej, dobra.
Idziemy tutaj, tutaj po szachu w zasadzie trochę się chyba polepsza mi pozycja, no bo teraz tak. A w ogóle to tutaj dziwne jest, no bo teraz przeciwnik traci wszystkie pionki, w sensie, no nie wszystkie, bo dwa. No dobra, ale teraz tak. Po tym ruchu wydaje mi się, że jest chyba po partii. No jest na pewno po partii. No dobra. Dzięki wszystkim za oglądanie. I no, genialny ruch. Dzięki wszystkim za oglądanie i pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.